techManiaK kropka p l, Krzysiek Swoboda, witam Was serdecznie. Sony Xperia E Dual, bo o niej mowa, to bardzo interesujący telefon ze, ze średniej półki cenowej i jakościowej. Urządzenie wyróżnia się bardzo eleganckim, stylowym designem. Widać tutaj, że mimo tego, że nie jest to komórka najwyż-, z najwyższej półki cenowej, Sony nie oszczędzało na materiałach, co przekuło się na bardzo elegancki, stylowy, a także komfortowy w użytkowaniu codziennym telefon. Sony postawiło na nieduży, jak na obecne realia ekran, na przykład na trzy i pół cala, do tego wykonany w leciwej technologii T F T L C D, a rozdzielczość, z jaką pracuje urządzenie, to zaledwie trzysta dwadzieścia na czterysta osiemdziesiąt pikseli. Z całą pewnością nie jest to zbyt dobry wynik. Jeśli chodzi o baterię, mamy tutaj baterię litowo-jonową o pojemności tysiąc pięćset trzydzieści miliamperogodzin. Trzeba oddać, że mimo relatywnie nie-, niedużej pojemności, urządzenie spokojnie jest w stanie wytrzymać dwa trzy dni na jednym cyklu ładowania. Warto także pochwalić Sony za obecność, e, bardzo dobrze spasowanego wejścia na dwie karty SIM. E, wszystko tutaj działa komfortowo, a nakładka od strony systemu, e, nie przysparza w dzi-, żadnych problemów w działaniu. Nawet laik bez kłopotu poradzi sobie z obsługą telefonu w trybie dwóch kart SIM. Sony Xperia E Dual pracuje pod kontrolą Androida cztery zero Ice Cream Sandwich. Specyfikacja z całą pewnością nie, nie rzuca na kolana, bowiem mamy tutaj zaledwie procesor o taktowaniu jednego gigaherca oraz pięćset dwanaście megabajtów pamięci RAM, e, więc nie można tutaj liczyć na rewelacyjne wyniki w popularnych benchmarkach, choć z drugiej strony jak na swoje możliwości urządzenie działa w miarę płynnie. Ciężko jest Xperia E doprowadzić do licznych spowolnień w działaniu czy też, czy też popularnych lagów. E, wydaje się, że jest to nie mniej, nie więcej jak, e, protoplasta, a właściwie odpowiednik kiedyś bardzo popularnego Samsunga Galaxy S i dziewięć tysięcy. Jeśli chodzi o funkcje sieciowe, Sony Xperia E Dual radzi sobie poprawnie. Telefon nie rzuca na kolana, jeśli chodzi o wydajność i szybkość działania przeglądarki, jednak także nie odstaje. Jedynym mankamentem zdaje się być, e, niezbyt komfortowa w użytkowaniu klawiatura, która dla osób z większymi palcami może stanowić nie lada wyzwanie. Jest to jednak nieduży problem, który można łatwo obejść, a funkcje internetowe w Sony Xperia E Dual należą do dobrze zoptymalizowanych. Podsumowując, Sony Xperia E Dual to przeciętny telefon, który moim zdaniem jest w stanie zainteresować tylko i wyłącznie te osoby, które poszukują eleganckiego telefonu pracującego pod kontrolą dwóch kart SIM. W każdym innym wypadku jest to opcja nierynkowa, która z całą pewnością nie zdoła zadowolić bardziej wymagających użytkowników. Poszukajcie innych telefonów od Sony, z całą pewnością jest w czym wybierać.